Witam, cześć i czołem, my już przyjechali do Cebu, Cebu City. Oto nasz hotel. Tak to wygląda. Tutaj ta wariatka właśnie mi ogarnia, bo mi się w gumę zaplątało. Kurde, w kieszonce wszystko i kurde, w jaki sposób znalazła. Klucze tutaj wyskrobuję z tej gumy, paszport. Tutaj coin, ale słuchawki. Co ratuje mi życie normalnie. To jest widoczek z naszego hotelu. Złapaliśmy taksówkę i jedziemy na świątynię taoistyczną, bo tak w Cebu to generalnie nie ma za bardzo co oglądać. Jeszcze jest tam ten krzyż Magellana, ale mnie to tam nie interesuje. Ale natomiast ta świątynia to wydaje mi się, że to może być coś fajnego. A jutro będziemy lecieć na wycieczkę. Także, a najpierw wam pokażę w ogóle tutaj co i jak. Pewnie po mieście też się przejdziemy, żeby zobaczyć co jak tutaj ludzie żyją. Ciekawostka, w środku świątyni nie można robić zdjęć ani nagrywać, także no niestety wam nie pokażę, jak to wygląda, ale przed chwilą byłem w tamtej mniejszej za mną, co widzicie za mną. Taki ołtarzyk fajny tam jest z kadzidłem, klękłem sobie przed takim ołtarzem. No i fajny, fajny klimacik. My już wracamy taksówą, zostajemy w hotelu, będziemy dzisiaj chillować, bo no trochę ta podróż jednak wymęczyła. Podziwiam tą małą czarownicę, bo nie każdy ze mną w podróży wytrzymuje, bo jestem taki, że praktycznie każdy czas chcę eksploatować, cały czas chcę gdzieś, cały czas lotom, lotom, no i dlatego nie każdy się nadaje ze mną do podróży, a ona widać, że się męczyła nieraz, spała mi na nogach, ale dawała radę. Także no, widzimy się rano, około 4 będziemy wstawać, bo to jest kawałek jednak od Cebu i trzeba tam dojechać na rano, bo tam pewnie mnóstwo ludzi będzie. Także do zoba! Mijaliśmy się z typem jednym, Który normalnie trzymał, kurwa, kutasa w ręku dzisiaj. No, przychodziliśmy, mijaliśmy się na tym. Szedł z kutasem na wierzchu. Teraz przed chwilą jechaliśmy, to inny typ, upierdolony jakiś dziad cały, prawdopodobnie bezdomny, stanął gdzieś, kurwa, przy ulicy, na środku, ściągnął spodnie, kurwa, zaczął srać. Tak to wygląda, moi drodzy. Tak wygląda życie w Cebu. Witam serdecznie w nowym dniu. Dzisiaj w Oslob. Będziemy pływać z wielorybami, sardynkami, żółwiami, ale najpierw wbijamy sobie do sanktuarium małp. To jakieś 3 godziny drogi od Cebu. What? Yeah, we are going there. Yeah. Tak się bawią.
Tabang ko siyang
I tak sobie tutaj małpki skaczą. No, po wszystkim myjecie ręce. Na miejscu trzeba uważać tylko, żeby te małpiszony wam nic nie zwinęły, bo potrafią jumnąć coś z głowy, czy okulary, czy zabrać kamerę z rąk, także trzeba uważać. Dobra, siedzimy i czekamy w knajpce. Ponieważ no tutaj są mocne kolejki, coś tutaj czasowo nie dograli dobrze. I tam jest cała masa ludzi, numerek po numerku wybierają. I po prostu jeszcze trochę czasu, zanim przyjdzie nasz numerek. Dlatego siedzimy, zjemy sobie jakieś kanapki, coś wypijemy i będziemy tam dopiero szli. Dobra, my już tu szykowanko i lecimy na pływanko.
Dobra, my już po rekinach wielorybich. Wyglądało to tak magicznie, jak to widzieliście, coś kozackiego. Z zasad nie można było ich dotykać oraz trzeba zachować bezpieczną odległość od nich. Nie można było być posmarowanym kremem z filtrem, bo coś tam, jakieś tam, coś tam, coś tam im to szkodzi. No z tym trzymaniem odległości to różnie bywało, bo jest tak, że no one nagle skręcały na ciebie i tą mordę otwierały. No i ciężko było ten, ale po prostu wtedy nie panikować i uciekać gdzieś w lewo, w prawo, płynąć. Kozak, kozak, fajna rzecz. My już jesteśmy w Moalboal i zaraz lecimy właśnie na te żółwie i sardynki. Tam w ogóle było tak nieprzewidywalnie, że ja w którymś momencie, ktoś w którymś momencie, nie wiem, przepłynął gdzieś tam jeden ten wieloryb i nagle krzyczą gdzieś tam, o, drugi płynie, drugi płynie i tak pokazują za mnie. Ja się odwracam, patrzę za siebie, nic nie ma. Tak nurkuję, też nic nie ma. Patrzę pod siebie i kuźwa tuż pode mną normalnie płynie. Jezus Maria, jak się przestraszyłem. Ale no, mówię, kozak przeżycie, no raczej niewiele jest miejsc, gdzie można doświadczyć czegoś takiego. Dobra. Sprzęt mamy. Ta już kamizeleczkę ma. Wróciliśmy już do Cebu i dzisiaj sobie zjemy maczka. McDonald's. I co mogę powiedzieć o tym McDonaldzie? No ubogie mają menu, bardzo znacznie uboższe niż nasze. Nie wygląda to jakoś Zajebiście, ale to McDonald's to McDonald's, nie? To by było tyle na dzisiaj. I nie wiem, czy w ogóle już. Tak, może jeszcze jakieś podsumowanko zrobię albo coś, ale no nie planuję już żadnych wycieczek. Może nie wiem, jeszcze się gdzieś tam do Cebu przejdziemy. Zobaczymy. W Manili może jeszcze coś nagram. Nagram na zasadzie, że no właśnie to podsumowanko. Także dobrej nocy, moi kochani. Ach, miałem dzisiaj nie nagrywać. No bo dzisiaj głównie sobie chillujemy w hotelu, gdzieś tam coś tam chodzimy po mieście, jakieś oglądamy, zakupy robimy. Nic takiego wartego nagrywania. Natomiast no tak wyszliśmy z hotelu wcześniej. Chcieliśmy iść do galerii, która jest tuż obok naszego hotelu, na bubble tea, bo uzależniłem się od bubble tea. Jezu, jakie to jest zajebiste. Wziąłem sobie jedno tutaj truskawkowe tym razem. Jeszcze nie próbowałem truskawkowego, bo... O, ale Oreo to jest... Mua. No i wychodzimy z hotelu i tak leje wiatr jak cholera, leje, że ja pierdzielę, nie? No i mówię, Jezu, jakbym zobaczył tajfun, to czułbym się spełniony, bo tutaj tajfuny to jest coś na porządku dziennym, nie? Znaczy no, w porze deszczowej przede wszystkim. No i okazało się, że to, co widziałem, to był tajfun, tylko po prostu mały, nie? I weszliśmy do galerii, może tak z 30 minut to trwało. To nie wiem, zjedliśmy coś, właśnie wypiliśmy bubble tea. Wychodzę, ja patrzę, powódź jest, nie? I pewnie tutaj wam wrzucę nagranie, jak tam wyglądało to, bo nagrałem telefonem, kamery nie wziąłem. Dzieciaki się tam w ogóle w tym chluskały, ten, no, ludzie, taka normalna rzecz, nie? Aż kurde, jak łódkę zamówić 20-40 metrów do hotelu obok nas, nie? Ale zalało, zalało, także wiecie, jakich zagrożeń możecie się spodziewać, będąc tutaj. Jesteśmy właśnie w Manili. Nadszedł koniec tej pięknej przygody i pewnie czas na małe podsumowanie. No kurde, piękna podróż. Byliśmy w El Nido, byliśmy w Coron, byliśmy w Bohol, na Cebu. Cztery z tych większych wysp. No oprócz tego jakieś małe podczas island hoppingów i w ogóle. Ale no mówimy o tych głównych, o miastach. Filipiny są biednym krajem. Bardzo biednym. Ale ludzie i tak potrafią tutaj być szczęśliwi. Mimo wszystko zachwyca widok, kiedy się jedzie na przykład tuk-tukiem gdzieś po prowincjach. Widzi się tych ludzi gdzieś po bokach, jak siedzą po prostu na jakichś kurcze plastikowych krzesełkach, bawią się ze sobą uśmiechnięci. Gdzieś tam dzieciaki biegają, gdzieś tam Idą farmerzy z jakimiś rzeczami, wszyscy życzliwi, wszyscy zawsze pomocni. No na pewno jedna z najlepszych nacji, jakie w życiu poznałem. Filipiny są bardzo... Filipińczycy są bardzo życzliwymi ludźmi i mówię, to jak byłem w szpitalu, jak tam, nie wiem, właściciel chociażby hotelu siedział ze mną pod szpitalem parę godzin po to, żeby upewnić się, że wszystko ze mną w porządku, aż do tego szpitala nie wejdę, bo tam były problemy z ubezpieczeniem, że musiał dojść przekaz, że na pewno to ubezpieczenie jest. On cały czas ze mną siedział, on chodził po wodę, razem zresztą z Kizalin. Ja się z Kizalin już pożegnałem. Związek z Filipinką to jest bardzo fajny experience. No nie tylko experience zresztą. Całe coś innego niż spotykanie się z Europejką, całkowicie coś innego. Także jakby ktoś chciał sprawdzić Filipinki, na pewno to otwarte kobiety. Byle być uważnym, być czujnym, bo no oszustek tutaj też nie brakuje. I ja się trochę martwiłem, że ta Kizalin będzie taką oszustką, ale no bardzo mnie zaskoczyła pod tym względem. I tak jak na przykład obudziłem się w szpitalu po iluś tam godzinach uśpienia, ona mi cały czas czuwała nade mną, trzymała mnie za rękę. Po prostu we wszystkim dbała o mnie. No tutaj policja właśnie wygania z parkingu. Wygania z parkingu samochody pod lotniskiem, bo tutaj można stać do 3 minut maksymalnie. Jeżeli chodzi o to, co polecam, to na pewno Coron, generalnie Palawan, El Nido również. No wiadomo, same miasta to są takie wioseczki, nie? Nic tam pięknego nie ma, ale wokół nich wszystkie atrakcje, które można w nich zakupić, ludzie tam są naprawdę świetni. Mówię, wycieczki można wykupywać, wynajmować łódki, pływać wokół wysp i są tam piękne widoki, świetna aura, kozackie miejsca do nurkowania. Także to jest na pewno, no nie bez powodu, wszyscy jak lecą na Filipiny, to Palawan to jest must be. Kolejna rzecz. Później polecieliśmy do Bohol. Znaczy konkretnie polecieliśmy do Cebu, ale od razu popłynęliśmy do Bohol, później do Cebu wracaliśmy. Ale Bohol też bardzo ładne, ma piękną naturę, piękne dżungle. Można tam koniecznie trzeba zobaczyć wyraki, sanktuarium tych wyraków, takie małe, kurcze stworzonka skaczące, żyjące w nocy, śpiące w dzień, tam gdzie trzeba się zachowywać bardzo cichutko. Chyba jedyne miejsce na świecie, gdzie można zobaczyć takie stożkowe góry, jak właśnie na Bohol, które jesienią, jak przyjedziecie, to są takimi brązowymi czubkami na zielonym krajobrazie i jest to coś pięknego. Także Bohol również bardzo polecam, również super. Do pływania tak samo. Piękne plaże również są. Jaskinie, wodospady, wszystko. Cebu, no z Cebu to nie zalecałbym spędzać tam więcej niż jeden dzień. Jeden dzień poświęcić na pojechanie do Oslob. W Oslob popływać z wielorybami, z rekinami wielorybimi w zasadzie. Sanktuarium małp ładne, ale chyba nawet na innych wyspach są równie ładne. I na Moalboal, gdzie możecie popływać z sardynkami i z żółwiami. To są takie kozackie przeżycia, które warto zaliczyć na Cebu. Starczy wam na to jeden dzień, reszta to tak... No Cebu to taka trochę druga Manila, smród, syf, brud. Nie chce się tutaj zostawać. Także, no chyba, to znaczy, no ja też sobie trochę pomaszerowałem po Cebu, też chodziłem po Manili, bo dla mnie podróżowanie to nie jest tylko leżenie na plaży, wręcz prawie nigdy, no ale akurat Filipiny są takim miejscem stworzonym do tego, no to, że tak powiem, a ja lubię też poznawać tą kulturę, te rzeczywiste życie tych ludzi. Nie wiem, robaki w hotelach, za które ja zostałem wyśmiany przez recepcjonistki, jak to zgłosiłem, że przecież to normalne tutaj. Ludzie, no mówię, w Cebu to widzieliśmy normalnie, jak bezdomni kurwa srają na środku ulicy i chodzą chodnikami z kutasami na wierzchu. Coś kurwa obrzydliwego. No ale to jest po prostu inny świat. Bieda tak zwana. Nie wszędzie jest tak pięknie jak u nas. Także Filipiny na pewno polecam. Dzięki wszystkim za oglądanie. Jeżeli się podobało, zostawcie suba, zostawcie łapeczkę, skomentujcie, zapytajcie, co chcecie wiedzieć. Z chęcią wam odpowiem, jeśli sam wiem, czy to w komentarzu, czy na Instagramie. Także lecimy teraz do Singapuru, na najpiękniejsze lotnisko świata. Będę tam tylko godzinę, żałuję, bo bym się nacieszył. Ale się nie nacieszę niestety. A z Singapuru do Aten, z Aten do Katowic. Radar. Dziękuję serdecznie i pozdrawiam. Trzymajcie się.